Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny numer trzysta osiemdziesiąt pięć. Z radością i ochotą przyłożyłam usta do goryczy kielicha, który biorę ze mszy świętej codziennie, tę cząstkę, którą mi przeznaczył Jezus na każdy czas. I tej nie oddam nikomu. Pocieszać będę nieustannie najsłodsze serce eucharystyczne. Grać będę pieśni wdzięczne na strunach serca swego. Cierpienie jest najwdzięczniejszym tonem. Pilnie wyczuwać będę, czym dziś serce Twoje rozradować mogę. Dni w życiu nie są jednostajne. Kiedy czarne chmury zasłonią mi słońce, starać się będę, jak orzeł, przedzierać przez fale i dać poznać innym, że nie gaśnie słońce.